Prowadzenie i wspieranie placówek edukacyjnych to jedno z najważniejszych zadań fundacji, ale to nie wszystko. Od lat prowadzone są projekty rozwijające młodzieżowe zainteresowania, doskonalące umiejętności potrzebne w życiu społecznym. Najnowszym przedsięwzięciem jest projekt Samorządność szkolna inaczej, program aktywizacji samorządu uczniowskiego. Jego celem jest popularyzacja postaw obywatelskich wśród młodzieży gimnazjalnej i licealnej. Projekt jest realizowany przy wsparciu Szwajcarii w ramach szwajcarskiego programu współpracy z nowymi członkami Unii Europejskiej. Młodzież pod opieką nauczycieli sama decyduje o życiu szkolnej społeczności, wykazuje inicjatywę, aktywność i dyskutuje o najważniejszych sprawach. Oto przykład z zespołu szkół numer jedenaście w Szczecinie.
W samorządzie pracuje nam się bardzo dobrze. Myślę, że atmosfera w szkole jest bardzo przyjazna. Wszyscy się dogadujemy, współpracujemy, pomagamy sobie, staramy się ustalać ze sobą wszystkie tematy, żeby nie było tak, że ktoś został pominięty, czy nie wiem, czy, czy nie brał w czymś udziału, więc staramy się też tak dogadywać daty, żeby wszystkim pasowało, i nauczycielom, i uczniom.
Na akcjach Dziewczynka z zapałkami są zbierane pieniądze, za które są kupywane artykuły dla domów dziecka, artykuły spożywcze, ubrania i ogólnie pomoc finansowa dla domów dziecka.
W naszej szkole organizowane są różne festiwale wspomagające i okazujące nasze talenty, na przykład Festiwal Młodych Talentów, w którym każdy może wystąpić, pokazać swój talent, śpiewanie, tańczenie.
Najbliższym przedsięwzięciem jest udział w obozie dziesięciodniowym w Świnoujściu, który, w którym nasi uczniowie biorą udział, współpracując z Fundacją Talent Promocja Postęp. W czasie tego wyjazdu będą brali udział w ponad ośmiogodzinnych szkoleniach, a przy tym będą mieli świetną okazję do pełnej integracji jako samorządu uczniowskiego tej szkoły. Będą także mogli korzystać z doświadczeń uczniów z innej szkoły.
Młodzież ze Szczecińskiego Liceum Ogólnokształcącego numer trzy też bierze udział w projekcie Samorządność szkolna inaczej. Teraz przygotowuje się do wyjazdu na dziesięciodniowy obóz do Świnoujścia. Nie będzie to jednak tylko wakacyjny wypoczynek. Przez kilka godzin dziennie odbywać się będą specjalistyczne szkolenia i warsztaty prowadzone przez fachowców.
Ten plan naszych działań jeszcze wpisać następne, bo przecież prowadzimy różne akcje charytatywne, szkolne tutaj, tak? Organizujemy.
Będziemy skuteczniej pracowali w naszym samorządzie. Mamy nadzieję zorganizować nowe akcje i zachęcić naszych uczniów do brania w nich udziału.
Młodzież jest bardzo aktywna, jednak jej aktywność tutaj na terenie szkoły wiąże się zawsze z tymi pewnymi postawami. Wyjazd na przykład, który mamy, nam zaproponowano w ramach tego projektu do Świnoujścia, umożliwi im oderwanie się od tej sytuacji szkolnej, od pewnych postaw i tam zmotywuje ich do, do pracy. Tam mamy różne, z tego co organizatorzy nam przedstawili, trening interpersonalny, trening y, negocjowania, trening dobrych zachowań y, asertywnych. To im pomoże w życiu na przyszłość, bo niestety w dzisiejszym życiu takie zachowania y, są niezbędne.